Tu mamy wjazd. Tu mamy miejsca parkingowe. To jest od tyłu. To od przodu Urząd Miasta Chełma. Mamy Pocztę Polską, Velobank, na górze CUK Ubezpieczenia. Jedna kancelaria prawnicza, druga. CUK Ubezpieczenia, toaleta, kancelaria prawnicza. Z korytarza wejście. Tu jest jeden pokój. I tutaj przejście do drugiego pokoju. I tu mamy drugi pokoik. I w tym mniejszym lokalu balkon do dyspozycji. I tutaj jeszcze jeden mały lokalik jest taki też do wynajęcia. Mały pokoik.
Wtedy właśnie szukaliśmy.
Może gdzieś nie zrozumiałeś pytanie, bo tak wie pan, zaczyna.